W Kępińskim Sztabie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, który ma siedzibę w Powiatowej Bibliotece Publicznej w Kępnie, nastąpiło przekazanie Kępińskiego Złotego Serduszka przez fundatorów Spółdzielczy Bank Ludowy w Kępnie i Zakład Złotniczy Zenona Wróbla, zwycięzcy tegorocznej licytacji. W tym roku padł kolejny rekord licytacji na antenie Radia Sud Kępińskiego Złotego Serduszka. 12 tysięcy na cel 24. finału orkiestry wylicytowali właściciele aptek na zdrowie z Kępna i Wielunia, rodzina Pławeckich.
Przede wszystkim dobro dzieci, dobro seniorów, które cały czas są niedofinansowane i przez politykę państwową, jak i lokalną. Dlatego my staramy się jak możemy, żeby akurat tym grupom społecznym było możliwie najlepiej.
W Wieluniu, z tego co wiem, też odbywała się taka licytacja, ale postanowiliśmy, żeby akurat w Kępnie pobić kolejny rekord.
Już po raz trzeci złoto na wyrób Kępińskiego Złotego Serduszka orkiestry ufundował Spółdzielczy Bank Ludowy w Kępnie, z czego dumny jest prezes banku Adam Hoffman.
Jesteśmy dumni z tego. Już po raz trzeci fundujemy Serduszko Złote dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, które licytowane jest w mieście Kępnie.
Kępińskie serduszko wykonane przez złotnika Zenona Wróbla waży około 9 gram. Identyczne oficjalne orkiestry różni się nieznacznie wyglądem, ale przede wszystkim kępińskie jest dwa razy cięższe. Prezes już dziś złożył oficjalną deklarację o udziale złota ze spółdzielczego skarbca w kolejnym roku.
Deklarujemy, że w roku następnym przystąpimy do tej tak wspaniałej akcji dla wszystkich Polaków.
Od kilkunastu lat Kępiński Sztab Wielkiej Orkiestry mieści się w Bibliotece Powiatowej, a szefuje mu Wiesław Walas, dyrektor biblioteki. Obecny na przekazaniu serduszka starosta Witold Jankowski popiera zaangażowanie wolontariuszy i cieszy się, że wśród nas jest tylu wspaniałych darczyńców.
Wszystkich zachwyca, tak? Że można być takimi świetnymi, wielkimi darczyńcami. No dzisiaj mamy tego przykład tutaj w związku z tym serduszkiem, które za chwilę będzie przekazane. Także no, szczyt jest ogromnie ważny i wspaniały.
Dariusz Pławecki z Aptek na Zdrowie na koniec spotkania rzucił wyzwanie na kolejny jubileuszowy 25. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Jest to zaledwie kropla w morzu potrzeb. Także myślę, że na przyszły rok może znajdzie się jakiś konkurent wśród 13 aptek, który nas w końcu przelicytuje.